No dobra, trzeba tędy. Szybko! O Jezu! To koniec. Spaprałem to! Jestem coraz bardziej zakażony. Nie. Dobra, jestem przy...
Really?
Musiałbym się zamknąć.
Really?
Ale on tam weszedł, to ich pokonam!
Really?
A więc...
How are you?
Dawaj, frajerze! Oj, dobra, przepraszam, przepraszam. Aaaa! O, łatwo było. O, to co? Dobra, lepiej to zachowam.
Thank you.
Wiem, że nie będę miał ucieczki, ale... Zrobię to dla doktora!
Really?
E, szybko, zanim ktoś jeszcze wejdzie.
Hello.
No. O, lepiej.
Thank you.
Szybko jakoś dosięgnąć. No jest! To przeżycie?
How are you? Really?
Jednak przetr... Mo może mi się... Auć!
Thank you.
Co, co to licho? Czemu leżałem na ziemi? Chwila. O nie! Ta, tam na dachu jest jakiś pająk! Nie doskoczę, ale może...
Really?
O, nie.
Thank you.
Ała, kuje! Jak diabli! Jeśli się to dostanie, to będę bronił tego miejsca.
Really?
Dobra. Mogę stąd nie wyjść, ale... Dobra, teraz muszę wziąć ten, e, tą książkę.
Really?
Nie tą, tylko tą. A to mogę pochować. Dobra. Doktor Toretto.
Really?
Dawaj, nawijaj, co dalej? A, to jeszcze nie dokończyłem tego pierwszego miejsca. Czyli miałem dysk hakowy, tak?
How are you?
Dysk hakowy.
Thank you.
Dawaj!
Really?
Okej, jestem gotów.
Really?
Czekamy.
You.
Ech, dobra, to kazał mi włożyć ten dysk i co teraz? Coś tu wczytuję. Inny wzór. O, o no, no co teraz?
Really?
Ha? Jest! Dysk hakowy. No i co dalej, doktorku?
Thank you.
O. Zobaczmy. Y, zbierz dane z komputera na dysk przenośny. Aha. Czyli to, to, ty, to był dysk taki tylko na przenoszenie. Dobra.
Really?
To będzie kiedyś mi się przyda. Y, y, teraz dysk przenośny.
How are you?
Czyli muszę chyba... O, tutaj go wczepić.
Hello.
O, dane się przesuwają. Trochę nie... O!
Hello.
Widzę, że coś tu się robi. Tak o. No jakoś to wygląda, że stąd tu i dane jakoś przenoszą się gdzieś.
Really?
Że to odpycha tam i dane pewnie już zaczną...
Thank you.
Hmm, nie wiem, o co chodzi z tymi wiatrakami, a ani z tym.
Thank you.
A z tym to tym bardziej jakieś urządzenie, chyba do mikstur. Ale nie wydaje mi się.
Thank you.
Hmm. A, to muszę wyłączyć, żeby, żeby się nie zepsuło.
Thank you.
Ani nic, bo nie chciałbym, żeby to się stało. Hmm.
Hello.
O, już, już, już. Pewnie tak. Dysk hakowy.
How are you?
Okej. Chwila, coś nie tak. Yy, nie, jeszcze nie, to nie koniec.
Thank you.
Musi się trochę jeszcze... Może coś trzeba tutaj zrobić.
Thank you.
Hmm. Hmm, może to maszyna coś robi.
How are you?
Yy, oj. Ej, a tutaj są jakieś napisy. Co muszę... Przy... A, tu są jakieś, że...
Really?
Jakiś e, prąd, to pewnie muszę przestawić na to.
Hello.
Pewnie, że daje prąd, czy coś. Dobra. Nie, nie zawiedź mnie.
Really?
Wow. Dawaj.
Really? How are you?
Dasz radę, maszyno, działaj. Dobra, dawaj. Wow, nie!
Really?
Aaaa!
Thank you.
Co jest?
Really?
Tak walnąłem. O lampę rozwaliło i kawałek ściany.
Thank you.
Jezu! A! Auć! Chuje.
Hello.
A. A.
Ale jestem poraniony. Co to? O.
How are you?
Maszyna, a wszystko powyłączone samo przez elektryczny kop. Ech, dziwię się, że w ogóle żyję. Miałam szczęście. Dobra, trzeba sprawdzić. Ciekawe, czy poskutkowało.
Thank you.
A, chwila, nazwa inna. Dysk przenośny, dane nośnika A. Up.
Really? Really?
Up. Co? Co to znaczy up?
How are you?
Up. Chyba coś o chodzi z tym. Dobra. D- zebrałem dane. Teraz to zostawimy. I zaskocz mnie, doktorze. I zrób miksturę. Chyba dzięki tym danom, tak? Ono miowo. Daję pacjent. Dobra. To robimy tą miksturę. Dobra, ja wytworzyłem miksturę leczenia i śluz anomiowy. Ale albo się uleczę, albo... Nie, uratuję cały świat. Nie jestem najważniejszy w swoim życiu. Proszę bardzo. Teraz połączę te dwa składniki. I co nam się stanie? Teraz trzeba obserwować to. Wow, coś wytrysło. Hmm. Mikstura anomiowa, okej. To naleję ją do tej strzykawki, której nie widziałem. I była wbita w to. No dobra. Okej. Okay. To chyba to będę musiał tutaj położyć, tak? Pewnie tak, ale nie na ostre kolce, bo może się coś stać. Dobra. Okej, już. Start. Gotowe. <laughs> To co z tym mogę zrobić? A, nie wiem. O, już się dzień chyba robi. Hmm, dobra, rzucę to tu. Albo wezmę na wszelki wypadek. A, to tutaj, to, to dobra, to co tu teraz mamy? Jestem trochę głodny, no ale nie mam, mam tylko pieczoną jaszczurkę, zupę w puszce, jeszcze jedną zupę w puszce, apteczkę i dwie butelki z wodą. No, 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 no to na razie może zjem tylko zupę w puszce, bo mięso lepiej zachować. A, dobra, a więc...
Sama miska? Kurna mać. Dobra, co ty chciałaś jeszcze? Eee, <clears throat> eee, podaję pacjentów w klatce i zobacz efekty. Później opisz, co się działo w notatniku i odłóż go do skrzyni. Oj, żelazo. Jest problem. Nie da się stąd wyjść przez te drzwi. To koniec. Przepraszam cię, świnio. Nie mogę wyjść. Wolę się przespać jeszcze raz. Ech. Koniec moich marzeń o uratowaniu świata. Lepiej się już położę. Nie wiem gdzie. No jak tu się tyle tych urządzeń? No może na tutaj, obok śniegu.